Witam Was bardzo serdecznie z tej strony Runiczny i dziś chciałbym Was zaprosić na kolejny odcinek Zagrajmy w Going Medieval. Jeżeli mielibyście do mnie mieli jakieś uwagi odnośnie tego, czy chcielibyście coś albo podpowiedzi, to jak najbardziej chętnie je przyjmę, gdyż doświadczenie mam raczej małe w tej grze, aczkolwiek już jedną osadę dość, wydaje mi się, dobrze zrobiłem, więc póki co staram się tą kontynuować. Na razie na zewnątrz mamy 11 stopni, w pomieszczeniu 9. Dobra, tu mamy stół badawczy. A właśnie, mamy badanie. Tak się zastanawiałem, co teraz sobie odblokować. Cięcie kamiennych bloków, czy gliniane, wytwarzanie glinianych. Nie ma. Szkoda, że to jest tak ucięte, bo to chodzi o gliniane cegły. O, patrzę, mamy tutaj bardzo dużo gliny, więc widzę, że wapienia mamy mało, więc w pierwszej kolejności wezmę sobie wytwarzanie gliny, gdyż to może mi się dużo bardziej przydać. I teraz tak, to się nam pojawiło tutaj, więc myślę, że póki co, myślę, że to jest dobre miejsce jak każde inne. Póki co, żeby to tutaj umieścić. I teraz tak, muszę się zastanowić nad rozkładem pracy, bo teraz tak, kosiarz ma w pierwszej kolejności, poza oczywiście opatrywaniem i tutaj ma jeszcze transport. Ja ci na razie to dam do trochę wyżej, żebyś mi zaczął kopać tutaj. Chciałbym zrobić piwniczkę na zbiory. Zobaczmy dalej. Erikson ma budowanie, Godwin ma zbiory i generalnie pole uprawne. A Marvena, czyli nasza nowa postać, ma głównie badania, bo ona ma chyba najwięcej, tak, 25. A potem będzie wycinanie roślin. Okej, czyli może tym się zajmę później, bo o ile to na dłuższą metę będzie przydatne, o tyle w tym momencie mam bardziej palące sprawy, to wolę, to już niech dokończy. I to też, jeżeli do tego pójdzie. Chociaż może na razie sobie darujmy. I gdzie ty idziesz kopać? Tu. Dobra.
O, i teraz tak, Erikson miał budowanie, tak? Tak. Ja bym chciał, żebyś mi zbudował... Gdzie to było? Jest stos. I stos myślę, że gdzieś tu. No, myślę, że tu będzie dobre miejsce. I od razu cię poproszę, żebyś mi to zbudował. I trzeba się pozbyć tych ciał, które tutaj są. Jedno, drugie. Nie widzę trzeciego. Chyba nie pamiętam, co się z nim stało. Czy go ostatecznie pokonaliśmy, czy nie. Glina się oczywiście przyda. Gdzieś tu jeszcze jest kawałek drewna. Tu jeszcze coś jest? Nie. Tu jedno. A tu coś jeszcze jest? Żeby nie za daleko, żeby nie chadzali nie wiadomo gdzie. Tutaj jest odblokowane, tu też, dobra. Widzę, że tu już kosiarz kopie. I myślę, że ja skieruję kopanie w tą stronę i gdzieś mniej więcej tu, na samym dnie, parę jest w dół do zrobienia. Stabilność pod dachem. Co to w ogóle jest na samym dole? Piach. Granit. Na samym dole jest granit. Okej. Do granitu fajnie by było się dokopać. Okej. Aha, no dobra. Tutaj widzę, że niepotrzebnie tą ścianę wbudowałem. Dlaczego głodujesz? A, to w zasadzie teraz zgaszone i dobrze by było przenieść do środka, bo będzie bardziej potrzebne w środku. A, bo my nie mamy ogniska. O. Nie mamy ogniska, przez co nie mają co ugotować. Okej. A nie, mamy ognisko. Tu. To kto u mnie jest odpowiedzialny za gotowanie? 15, 21. Ty, ale ty się zajmujesz w sumie duperelą. Gdzie teraz lecisz? Zbierasz zasoby. Mam nadzieję, że idziesz tutaj gotować. Ty coś wcinasz.
A co teraz idziesz? Prowadzisz rozbiórkę bomba. Potem bym... O, zostało zrobione. I teraz tak. Chciałbym, żebyście mi to cały czas używali. Używali tylko kijków, bo tego mam nadmiarową ilość. Weźmy ciebie i priorytet na produkcję. A ty tu budujesz, ok. Grzebiesz szczątki. A bo ja tutaj gdzieś zbudowałem... Tak, tu są jeszcze groby, ok. No to nie ma sprawy, ale ja bym w takim wypadku kosiarz cię prosił, byś mi to na razie zostawił i tu kontynuował. Godwina, co robisz? Zbierasz. A ja bym chciał, żebyś mi coś pogotowała. Na produkcję. I tutaj sobie wstawimy schody, może na początku drewniane. I to od razu zlecę ci do zbudowania. I jak to zbudujesz, będzie można przywrócić tą ściankę tutaj. I myślę, że zrobimy dalej kopiąc jakby to Musiałbym tu zbudować coś, żeby mi tutaj się to nie zapadło. Więc tu jest już drewniana, więc jednak w tą stronę się udamy. I teraz tak, tu jest zrobione, więc chciałbym, żebyście mi tu wykopali. Tu. Nie. Inaczej to rozwiążemy. Tu. Ok.
Będą schody schodzić w ten sposób. Tak, tak, tak. Coraz niżej, coraz niżej i pewnie skończą się gdzieś tutaj. Chyba że zrobimy tu drogę i wrócimy w tą stronę. Albo w ogóle będziemy tak krążyć i pójdziemy w tą. A tutaj zrobimy magazyn kolejny. Okej. Coś takiego też może być. Grzebiesz szczątki. No dobra. Jak tak bardzo chcesz. A ty co budujesz? Ty budujesz w tym momencie filar. Okej. I jest zrobiony. Super. To ja tutaj poproszę o zbudowanie tak w ten sposób. W ten sposób. Prawie. Tu damy anuluj póki co. I ja bym chciał tu postawić schody na pięterko wewnątrz. O. Aha, czyli z tytułu tego, że tu nie ma, to tak się nie da zrobić. Ha, ha, ha. To trzeba będzie jakoś inaczej to wykombinować. Może w takim wypadku jest mniej, może po prostu zrobię to tutaj. O, tutaj nie będzie problemu. I zrobimy wtedy schodki na górę. I tu też zrobimy drewnianą konstrukcję. Tu nie. Potem to trzeba będzie wszystko przerobić z powrotem na jakąś inną materiał, na jakiś inny materiał, ale to... No i zróbmy dachówkę. O. Rozbuduj fortyfikację, mało żywności na składzie. No mało żywności, no w zasadzie nie ma żywności. A w następnej kolejności będę chciał chyba jednak pójść w tą konserwację żywności, bo to będzie mi potrzebne.
Zbudujcie mi to z powrotem. Ok. Wydobywa kopię. Ok. Już kosiarz biegnie. Ty co robisz? Dostarcza do budowy. Gdzie ty idziesz? A, pewnie tu albo tu. Tu widzę, pola się ładnie. Przydałoby się jeszcze tak ze dwóch kolonistów. Co ja cię poproszę, żebyś mi to zbudował. Już, a, właśnie nad tym pracujesz. Dobra. Okej. No i mamy kolejny, że tak to ujmę, badanie odblokowane. Zrobiłem konserwację żywności i mamy tutaj wędzarnię. Zrobimy sobie wędzarnię z gliny oraz zrobimy sobie regał na jedzenie. Brak wystarczających zasobów. No tak, to akurat niestety. Póki co tutaj. A nie jest to najlepsze miejsce, ale myślę, że posiłki można tutaj przechowywać. Bo tu mimo wszystko będzie chłodniej. Tutaj mamy z zewnątrz 12, na zewnątrz mamy 21, no to jednak mimo wszystko jest szansa, że dłużej to wytrzyma. Póki co tu mamy ile? 6,1. Okej. I myślę, że możemy zacząć już robić gliniane schody. Tutaj, jak widzicie, mam już piec do wypalania. Zleciłem im już zrobienie cegieł, ale że mają tyle na głowie, no to jeszcze nic w związku z tym nie zrobili. Musiałem Godwinie zlecić drewno, troszeczkę wycięcia szybciej niż zajmowanie się poletkiem, no bo zaczęło nam brakować drewna, przez co nie byłem w stanie dokończyć. Trzeba by było też gdzieś zlecić wydobycie gliny, bo gliny mamy w tym momencie 9. Jakieś fajne miejsce, tu mamy jakieś miejsce i tu. O. Myślę, że to może być w pierwszej kolejności dobre miejsce do wydobycia gliny. Trzeba tylko tak to umiejętnie zrobić, żeby nie ściąć sobie czegoś, czego się nie chce ściąć. Zróbmy na razie tak. Ach, nie do końca wyraźnie moim zdaniem to jest zrobione. O, no.
No cóż, idzie się przyzwyczaić, no ale trzeba od czegoś zacząć. Dostarczasz zasoby, korzystasz z czasu wolnego, tnie. I korzystasz z czasu wolnego, czyli teraz macie czas wolny, tak? Po 21, tak, jest czas wolny. Tutaj budowa utknęła troszeczkę, dlatego że drewna nam zaczęło brakować, ale tu już za niedługo będziemy mogli kontynuować. No to mamy pierwsze już stosy glinianych cegiełek i myślę, że można by było zacząć myśleć nad jakimś miejscem, coś na zasadzie jadalni, wspólnej izby, coś w tą stronę. I myślę, że to zrobimy sobie właśnie z glinianych cegiełek. I teraz tak, ile tutaj miejsca dobrze by było zostawić? Tu mamy szachy, więc myślę, że plus minus główna niech będzie na tyle. Zróbmy takiej szerokości. Może coś taką konstrukcję. Oczywiście trzeba będzie tutaj postawić też pewnie nie jedno. Idealnie. I będzie można postawić drzwi. Szkoda, że nie ma drzwi z framugą glinianą. No ale coś takiego też będzie dobrze. No i oczywiście na podłogę drewnianą posadzkę. Chociaż z tą drewnianą posadzką to jeszcze się wstrzymam. Pomyślę, co tu może tutaj faktycznie dam ceglaną. Muszę z powrotem to zrobić. To było tu. 3 tu, 3 tu. Raz, dwa, trzy, 3 tu, 3 tu. No i idealnie. Bo mamy też podłogę z glinianych cegiełek i może coś takiego byśmy pomyśleli, no ale to jest pieśń przyszłości póki co. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jeśli chodzi natomiast o kopanie, a zrobiłem tutaj też oczywiście, jak się nazywało, browarnicze stanowisko. Więc jak tylko nam jęczmień dojrzeje, to będzie można coś tutaj pokombinować. Widzę, że mi zaczęło brakować. Zaczęło mi brakować gliny.
Czyli wrócić trzeba tutaj do opcji kopania. Nie no, glina jest. Nawet bardzo dużo. Dobra, to żeby nam nie brakło, poproszę cię o wykopanie jeszcze odrobinę. Nie za dużo, bo będzie to też potrzebne. Dostarcza do budowy. To ty zbierasz drewno. A. Bo ty w tym momencie kontynuujesz budowę tu. Tak. Tu myślę, zrobimy sobie pracownię. Tu będzie... Tu może zrobimy podstawową. Tutaj te dwie zaawansowane. Bo z tego co widzę mamy tutaj takie jeszcze coś. Takie. Póki co tego nie będę odblokowywał. Gotowanie. Gotowanie mi się przyda, ale może nie w tym momencie. Przetapianie, kartografia, drewniana broń. Może drewnianą... Nie, szycie w tym momencie będzie istotniejsze. Trzeba będzie uszyć troszeczkę kaftaników i w sumie to póki co, póki z braku lepszego miejsca, to ja to na razie dam tu. Jak tylko dach będzie zrobiony, w sumie to od razu mogę podstawową pracownię badawczą gdzieś tutaj wcisnąć. Może być tu przy wejściu. A na pięterku zrobimy sobie kartografię i biblioteczkę, żeby tutaj znosić te książki, bo one są bardzo ważne. Ważne, żeby nam się nie popsuły. Tu już jest zlecone dalej kopanie. A. Okej, tylko mi gliny brakuje. Z jakiegoś powodu, a no tak, bo nie wykrywa tego jako glinę, którą mam w składzie. Zastanawiam się, czy... Tu nie ma nigdzie zejścia, bo myślałem, czy by nie zbudować kładki tutaj, żeby naszym było szybciej. Ale widzę, że tak średnio byłoby szybciej. A czy jeżeli ja ci zlecę budowę tego, nie można dotrzeć do budynku? Okej, dlaczego nie można dotrzeć do budynku? Tu wszystko jest.
Tu przekopałem i to był błąd. Czyli to trzeba w pierwszej kolejności wybudować. Najpierw oczyścić teren. Coś tu jest. A, bo teraz idziecie spać. Dobra, pokombinuję to za chwilę. No i problem udało się zażegnać. Tu już, jak widać, pierwsze ceglane, gliniano-ceglane powstały. I bardzo fajnie. Produkcja. Zajmuj się roślinami, super. Tu już mamy, już tutaj schody jak najbardziej można budować. Więc można tutaj kontynuować, jeśli chodzi o wydobycie. O, tutaj o. O, będzie można to już dokończyć i ciągnąć się dalej w dół. Nie wiem, ile jeszcze mi, że tak to ujmę, pięter zostało. A jeszcze ze 2, 3 i będzie można zacząć budowę piwniczki. Tutaj widzę kolejny zestaw cegieł się robi. No to to chwilę zajmie, zanim to się to zbuduje. No ale się, no tak to ujmę, nie śpieszę aż tak bardzo. I tak myślę, że oni spędzą noc tutaj, znaczy noc, co ja mówię. Tak wydaje mi się, że oni spać będą raczej w następnej, najbliższej zimy w tych. A może w trakcie zimy uda się ten budynek dokończyć, no bo strasznie wolno to idzie. Więc może drewnianą podłogę. Zobaczmy tu. Tu jest podłoga. Na razie tego nie będę kasował, żeby mi tutaj nie utrudniać sobie rzeczy. Ale można od razu już zlecić tu budowę drewnianej podłogi. O. Jak już te schody powstaną, żeby tutaj można było ją zbudować od razu. Żeby nie było takiej sytuacji jak tu. O, tutaj już ścianę widzę mi musiałem niestety przekopać tutaj, żeby można było dotrzeć tam.
Liczę, że ta konstrukcja będzie skończona do końca odcinka. I to będzie na miniaturce najprawdopodobniej. Co tutaj się dzieje? A, wcinasz. Dobrze. Nie wiem, może się nie znam, ale moim zdaniem to warcaby nie są. To przypomina raczej jakiś stół do takiej... Nie wiem, może wy kojarzycie, jak się ta gra nazywa. Coś mi świta, ale to na pewno nie są warcaby. Warcaby są przecież odmianą... No, warcaby gra się przecież na szachownicy, a tutaj nie wiem, jak bardzo trzeba byłoby się... Nie, to po prostu nie przypomina szachów. Można mówić, co się chce, to nie przypomina szachów. O, cegiełki się zrobiły? Tak. To ja w takim wypadku, zanim coś więcej zrobisz, to ja cię... Nie, ty. Zajmij mi się produkcją. I oni mają też inne zadania. A produkcję zostawiam w tym momencie na drugorzędny plan, więc dlatego im co jakiś czas zlecam zrobienie tego. Okej, czy tutaj już jest zrobione? Nie. Nie wiem, czy jak gracie, to czy wam to działa, bo mnie takie przesuwanie nie działa. A, nie w tą stronę. A, kopiuj, przenieś. Niby to powinno działać, a nie działa. No więc chociaż spróbujmy. Przesuń. Zobaczymy, co pierwsze powstanie, to czy to. Trochę szkoda mi drewna, no ale no cóż. Czy tu już zrobiliście? Nie. To ja cię poproszę w takim wypadku, zrób mi to chociaż w pierwszej kolejności. I będzie można wtedy dalej kopać. Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne. I mamy czerwoną pożyczkę. Zastanawiam się, może kwaśne wino zrobimy? Zrób mi tak do uzyskania 10. Bo oni tu pewnie zaraz zaczną się denerwować, że rozpaczliwie potrzebują się zapić. No właśnie.
Tutaj już widzę, kawałek jest zrobiony. Jak on tutaj to wykopie, to będzie można dalej zlecać budowę podłogi. Jaką wam w ogóle tutaj mamy temperaturę już na samym dnie? 4,5 stopnia. Zważywszy na zewnątrz jest 27, to i tak ładny wynik. Jeśli dobrze kojarzę, żywność, żeby się nie psuła, musi przybywać w temperaturze około 4 stopni, więc już jesteśmy bardzo blisko. Zobaczmy, na zewnątrz mamy 28, przed chwilą było 30. A tutaj 4. No, to jeszcze tak ze dwa pięterka i będziemy mieć minusową temperaturę. Co się stało? Cierpią z powodów upałów. W ogóle upały są. No, ładnie ta cegiełka wygląda. Czy już mi tutaj zrobiliście? Nie, jeszcze nie. Ale dobrze, myślę, że na dziś byłoby tutaj to wszystko. Jeśli tak jak wspomniałem na samym początku tego filmiku, jeśli mielibyście jakieś komentarze, uwagi, co według Was można by było poczynić lepiej, to jak najbardziej zamieniam się w słuch. Wciąż uczę się jeszcze tej gry, więc każda tutaj konstruktywna krytyka na pewno mile widziana. Za dziś w każdym bądź razie ja chciałbym Wam bardzo podziękować, no i do następnego. Mówił do Was Runiczny, trzymajcie się ciepło. Cześć!